Królewski kamerdyner wyjawił, jak zapamiętał wybrankę następcy tronu, gdy ta pojawiała się w domu księcia Williama na początku ich znajomości. Przyznał, że różniła się od innych członków rodziny królewskiej. Księżna Kate i książę William przed laty studiowali na tym samym uniwersytecie. Middleton była studentką historii sztuki, a William geografii. Królewscy biografowie przekonują, że nie była to miłość od pierwszego wejrzenia, a wszystko zaczęło się od przyjaźni. Mimo że na początku niewiele mówiono o ich związku, to głośno było o rozstaniu w dwa tysiące siódmym roku. Zerwanie okazało się jednak błędem, a para wróciła do siebie. Trzy lata później książę William poprosił Kate o rękę, a w dwa tysiące jedenastym roku w opactwie westminsterskim odbył się ślub zakochanych. Para doczekała się również trójki dzieci, Georgia, Charlotte i Louisa. Teraz były kamerdyner ówczesnego księcia Karola w rozmowie z The Mirror opowiedział o księżnej Kate z czasów jej młodości. Middleton miała często bywać w domu Williama, a mężczyzna wyjawił, że bardzo polubił młodziutką dziewczynę. Opowiadał, że zachowanie Kate różniło się od tego prezentowanego przez pozostałych członków rodziny królewskiej. To, co najbardziej podobało mi się w Kate, gdy była dziewczyną Williama i nie była częścią rodziny królewskiej, to to, że była dla mnie i pozostałych członków załogi uprzejma, przyjacielska, zabawna i często żartowała, przyznał w rozmowie. Grant Harrold pracował w rezydencji Highgrove Karola w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące jedenastego. Mężczyzna w wywiadzie z serwisem przekonywał również, że praca dla członków rodziny królewskiej była spełnieniem jego marzeń. Już w czasach młodości zastanawiał się, w jaki sposób może dotrzeć do królowej Elżbiety drugiej. Wówczas ojciec powiedział mu, że albo poślubi kogoś z royalsów, albo będzie dla nich pracować. Kilkanaście lat później okazało się, że spełnił się ten drugi scenariusz.